Dzień dobry, restauracja McDonald's Łukowa, Kuba przy telefonie, czy mogę pomóc?
Dobry wieczór, coś nas rozłączyło, przepraszam. Bo ja bym chciał zarezerwować jakąś imprezę. Czy jest taka możliwość w McDonald's?
Ale o jaką imprezę panu chodzi?
O 18 urodziny moje. Tutaj.
Wie pan co, my jako restauracja nie organizujemy takich imprez, natomiast wiadomo, może pan przyjść i może pan zrobić takie urodziny u nas,
Właśnie, właśnie. Proszę pana.
natomiast ja nie jestem w stanie zarezerwować panu stolików.
Nie, nie, nie chodzi mi, proszę pana, o stoliki, tylko czy jest taka jakaś sala mała, gdzie, bo ja mam tylko czterech przyjaciół bym mógł zaprosić i czy by była taka mała sala jakaś dostępna?
Wie pan co, my mamy jedną wspólną salę, ewentualnie jeżeli pan by chciał, no to no, są takie stoliki bardziej na uboczu, tak, ale no, tak jak mówię, nie mogę wystawić, że są zarezerwowane, tak?
Bo tutaj u pan... Tak, ale tutaj widzę na stronie McDonald's, że państwo mają Gym and Fun, czyli co tam jest?
Tak, Gym and Fun jest to takie miejsce, gdzie są takie interaktywne zabawy dla dzieci. Tam są jeszcze takie rowerki, labirynt.
Znaczy to są takie...
Tak, ale tam nie ma stolika żadnego.
To jest taki plac rozrywki młodzieżowej, tam z kulkami, zjeżdżalnią, to właśnie coś takiego, bo coś takiego bym chciał zamówić, jeżeli by była taka opcja, nie wiem, bo to by był...
Wie pan co, tam nie ma w ogóle stolika żadnego.
No rozumiem, ale w takim razie moglibyśmy ewentualnie tam z kolegami w restauracji usiąść, tak no na spokojnie, tam nic nie trzeba rezerwować, prawda? Tylko czy jeszcze możliwe są jakieś czapeczki, coś takiego u państwa na przykład z logiem McDonald's?
Wie pan co, no, jeżeli chodzi o naszą restaurację konkretnie, no to my nie organizujemy. Natomiast są restauracje, chciałby pan zapytać, tak, McDonald's, które mają coś takiego jak Playland.
Ale McDonald's?
To jest taka starsza wersja Gym and Fun i tam rzeczywiście urodziny były urządzane i tam też można było sobie tort na przykład zakupić. Można było właśnie tam dostać takie czapeczki, tego typu rzeczy. Natomiast no, my nie mamy niestety tego.
Rozumiem, tylko tak, to już może nie będę na razie dzwonił tam do innej restauracji, tylko z panem jeszcze chciałem tak się spytać, właśnie jak w tych innych organizują, czyli tam możliwe jest, żeby był jakiś clown, czy jakiś człowiek frytka, coś takiego, żeby taką jakąś rozrywkę zapewnił, taki, wie pan, taki dodatkowy.
Czy to już indywidualnie w każdej restauracji?
A, rozumiem, rozumiem, albo tak, rozumiem, bo właśnie to by był tam 23 lutego, już 2013, prawda?
Tak, tak.
To, no tak, czyli u państwa nie ma takiej możliwości, żeby takie ten...
No niestety nie.
Ale no chyba, że w tym Gym and Land, proszę pana, bo no tym Gym and Fun, tak, bo no wiem, ja tak To dziwnie brzmi, że tak osiemnastka w McDonaldzie, ale no niestety jakoś tak na przykład dziewczyny to ze mną nie chcą rozmawiać w szkole czy coś, bo jeszcze w liceum jestem, no i ten, no i dlatego tylko kolegów czterech mogę zaprosić, bo więcej to nie przyjdzie, no i dlatego tak w McDonaldzie, no bo tak to bym jakoś inaczej tam słyszałem, że jakieś są fajne urodziny czy coś, ale no nie wiem, może takie czapeczki z napisem osiemnastka Krzysia to jakby...
Niestety nie ma takiej możliwości. Nie, niestety nie mamy takiej opcji.
Nie, czyli...
Przepraszam pana bardzo, nie ma takiej opcji.
A, nie ma, ale jakbym takie, czy gdzie indziej lepiej takie zamówić, takie, tak, czapeczki, coś.
No to musiałby pan gdzieś indywidualnie, bo my jako firma to nie produkujemy takich czapeczek niestety i nie ma takiej możliwości.
Rozumiem, rozumiem, a dałoby się jakieś naklejeczkę chociaż McDonald's, żeby to tak było bardziej, wie pan, że tak, że w McDonald's były te urodziny, bym sobie potem taką czapeczkę gdzieś w domu zostawił, położył. Bym miał taką pamiątkę z tej osiemnastki, prawda, to chociaż tyle.
No mówię panu, my takich czapeczek też nie mamy, natomiast może pan jak najbardziej zorganizować sobie te urodziny.
Znaczy czapeczkę bym kupił gdzie indziej.
Tak, ale to też nie będzie tak, że my na przykład będziemy, może pan poinformować na przykład, że pan ma tu urodziny, tak? Natomiast my nie organizujemy, tak jak panu mówię.
Tak.
Nie mamy Playlandu i nie organizujemy urodzin.
Rozumiem, tylko że...
I też nie jestem panu zagwarantować w stanie miejsca, że będzie takie miejsce siedzące, tak?
Rozumiem, ale myślę, że no na 4, na 5 osób to się znajdzie. Tylko jeszcze moi rodzice by tam byli wtedy, żeby ten, no być ze mną. No ale rozumiem, czyli u państwa nie ma możliwości zarezerwowania nawet tego Jim and Fun też nie można.
Nie, niestety nie ma możliwości, ponieważ jest tam bardzo mało miejsca i to jest miejsce zabaw, a nie miejsce organizacji urodzin.
No. A, no tak, to rozumiem. No dobrze, czyli ewentualnie mógłbym tam po prostu przyjść jakby bardziej indywidualnie i sobie tam we własnym zakresie organizować, tak, te urodziny.
Tak jest. Tak, dokładnie.
A rozumiem, a pan jakoś by mi mógł doradzić, pan miał już pewnie osiemnastkę na 100%, czyli jak pan to urządził? W jakiejś restauracji, czy raczej, panie Kubo, no?
Nie, przepraszam pana bardzo, ale to, no, to już jest moja indywidualna sprawa, tak?
No tak, bo tylko tak chciałem, no może doradzić, bo nie wiem, żeby się potem ze mnie nie śmiali, że w McDonaldzie, no nie wiem.
No, zrobi pan, jak pan uważa, tak?
No tak, no to rozumiem, no. Próbuję tutaj coś zorganizować, bo nie mam właśnie tak za bardzo tych kolegów czy coś, no i dlatego nie wiem. No ale dobrze, czyli już to nie pana problem oczywiście, panie Kubo, czyli no dobrze, to życzę miłego wieczoru w takim razie, no.
Dziękuję bardzo nawzajem.
No, do widzenia.
Do widzenia.
Jakiś człowiek frytka, coś takiego.